Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dzisiaj jestem na stacji Ruciane Nida. I dzisiaj będziemy szli dawną linią kolejową z Ruciane Nida do Mrągowa. Linia do Mrągowa odbijała ze szlaku Ełk-Olsztyn w stronę właśnie tą, którą pokazuję, czyli na Olsztyn w prawo. I w tym kierunku w tej chwili będę zmierzał.
Po prawej taki oddzielny mini jakby nasyp linii do Mrągowa. Wciąż idą linie jeszcze równolegle do siebie. I w tym miejscu linie się rozchodzą. W prawo odchodzi w las linia do Mrągowa, w lewo linia do Olsztyna i Szczytna. I tutaj właśnie pojawia się problem pierwszy na tej linii, czyli to, że torowisko jest zupełnie zarośnięte i niestety pierwszy odcinek, i pewno nie jedyny, będziemy musieli pokonać drogą asfaltową. Torowisko biegnie przez las, jest praktycznie niemożliwe do znalezienia. Bez tego w tej chwili udajemy się w stronę asfaltówki, niestety.
I jesteśmy w miejscu dawnego przejazdu w poziomie torów między stacjami Ruciane a Ukta. Z tej strony przychodziły tory od strony Rucianego. Mniej więcej kilometr, dwa można tutaj przejść taką ścieżką w miarę wygodną. Później to wszystko się rozmywa w lesie. I tutaj dawne torowisko przechodzi na prawą stronę szosy z Rucianego do Piecek i dalej do Mrągowa. I będziemy tędy szli w stronę dawnej stacji Ukta. I dochodzimy do budynku dawnej stacji Ukta. Widok od strony podjazdu. I budynki dworcowe od strony torów. Równia stacyjna, całkowicie aktualnie zabudowana. I kierunek Mrągowo, niedostępny do przejścia. I idziemy dalej szosą asfaltową, która jest tam dalej po lewej stronie.
I w miejscowości Ukta dochodzimy do zniszczonego mostu na rzece Krutynia. To jest kierunek Ruciane. To jest torowisko w kierunku na most. To jest most od góry. Kierunek Mrągowo. W tej chwili tu został taki punkt widokowy zrobiony. Tak to wygląda z tego punktu widokowego. Po drugiej stronie resztka drugiego przyczółka, rzeka Krutynia i jeszcze widok tego mostu z boku. Przypominam, to jest przyczółek od strony Rucianego, tam dalej przyczółek od strony Mrągowa. Teraz przez około kilometr linia biegnie przez miejscowość Ukta, tam torowisko jest częściowo zatarte i wraca ponownie do szosy z Rucianego do miejscowości Piecki. Za miejscowością Ukta torowisko, tak jak powiedziałem, przechodzi na prawą stronę drogi i na początku jest niedostępne, później wchodzi na nie taka oto ścieżka. Generalnie o wiele łatwiej iść szosą. Natomiast na wysokości skrzyżowania z szosą na Krutyń wchodzi już szlak rowerowy na torowisko i taka oto wygodna droga idzie w stronę Mrągowa. I dosłownie kilkaset metrów za początkiem ścieżki rowerowej taki oto mostek. Na górze torowisko, w prawo kierunek Mrągowo. I najprawdopodobniej pozostałości dawnej stacji Krutyń. Tylko tyle zostało z budynku stacyjnego. Równia stacyjna była raczej w tym kierunku, ale to wszystko jest pozarastane, rośnie tutaj las, niewiele tu widać. Ścieżka rowerowa jest najprawdopodobniej na dawnym torowisku, czyli tutaj trochę wyżej, zaraz tam podejdę. Tutaj są te ruiny. Tutaj jest jakby pozostałość peronu, tak to wygląda przynajmniej.
I tu jest kierunek Mrągowo. Stacja Krutyń. Tak jak mówię, najprawdopodobniej. I kawałek dalej i dalsze pozostałości. Tak to wygląda. Ciągnie się wzdłuż torów. No zakładam, że tory były tam, gdzie w tej chwili ścieżka rowerowa, czyli tutaj troszkę wyżej. Trudno powiedzieć, czy to była może rampa zniszczona. Tak to obecnie wygląda na dawnej stacji Krutyń. No niestety wszystko jest tu pozarastane, poniszczone i ciężko wnioskować, co to mogło kiedyś być. A tak wygląda teren dawnej stacji z poziomu obecnej ścieżki rowerowej. To jest kierunek Ruciane. Po lewej te ruiny czegoś, co Wam pokazywałem. I po takim kilkuminutowym, monotonnym marszu ścieżką rowerową przejazd w poziomie torów przez szosę Ruciane-Piecki. To jest kierunek Ruciane i to jest kierunek Mrągowo. W dalszym ciągu szlakiem rowerowym. Odcinek w takim ciekawym wąwozie, to jest kierunek Ruciane, kierunek Mrągowo. I takie miejsce odpoczynku przy głównej szosie, to jest kierunek Ruciane. Tak to wygląda i tak biegnie dalej ścieżka rowerowa, po prawej szosa Ruciane-Piecki, której cały czas się trzymamy. I kilkanaście metrów za tym punktem odpoczynku mostek nad małą rzeczką, w prawo kierunek Mrągowo, w lewo Ruciane. I widok tego mostka z góry, kierunek Mrągowo. On widać, że lekko podszykowany na potrzeby ścieżki rowerowej.
I wychodzimy z lasu, to jest kierunek Ruciane. To wygląda na to, jakby jeszcze podkłady od 1945 roku się zachowały po dawnej kolei. I teraz dawne torowisko znika w polu. I prawdopodobnie ten odcinek w jakiś sposób obejdziemy. Na przykład szlak rowerowy odbija tutaj w lewo, więc łatwiej chyba będzie obejść. I już za tym polem ponownie na torowisku. To jest kierunek na Ruciane i tutaj kierunek Mrągowo. Obejście ścieżką rowerową jest bardzo długie, zdecydowanie go nie polecam. Jeśli nie chcecie przebijać się przez pole, to po lewej stronie jest szosa, którą lepiej obejść. I po takim dość długim odcinku ścieżką rowerową przez las, później pole, dochodzimy do przejazdu w poziomie torów, ponownie z szosą Ruciane Piecki. To jest kierunek Ruciane, to jest przejazd i to jest kierunek Piecki. Tu się zaczyna ścieżka rowerowa szlakiem dawnej kolejki z Piecek do Krutynia. Ale czy to jest na pewno przebieg kolejki? Trudno powiedzieć. W Pieckach jest on bardzo mocno zatarty i tak naprawdę nie wiemy, czy ona tędy biegła. Więc teraz udajemy się w stronę stacji Piecki. To jest kierunek Ruciane, a to jest kierunek Mrągowo. Jak widać, tutaj już nie ma mowy, żeby cokolwiek odczytać w tej zabudowie. W samych Pieckach przebieg dawnej kolei jest bardzo mocno zatarty. Być może tutaj ta droga jest poprowadzona dawnym torowiskiem. To jest kierunek Mrągowo i na stację Piecki. To jest kierunek Ruciane Nida. No tutaj w tym kierunku to już nic nie widać z dawnej kolei. I dochodzimy do miejsca, gdzie dawniej była stacja Piecki. To jest kierunek Ruciane, całkowicie zabudowane torowisko, równia stacyjna, po prawej stronie dawny budynek mieszkalny kolei, po lewej najprawdopodobniej budynek dworcowy, chociaż źródła tego nie określają jednoznacznie. W tej chwili oba budynki to jest urząd gminy. I tutaj kończymy naszą wycieczkę. Pierwsza część linii kolejowej Ruciane Nida Mrągowo. Zapraszam Was na następną wycieczkę szlakiem zapomnianej linii kolejowej.